Witam Was w kolejny piątek na kolejnej przygodzie urbexowej. Tym razem zabieram Was do Belgii, do przeogromnej rezydencji, która z tego co wiem, co widziałem jakiś czas temu, na pewno jeszcze miała bogate wyposażenie. Zobaczymy, co będzie tu możliwe do znalezienia, że tak powiem, jakiś czas po wielu odwiedzinach tego domu. Willa jest znana w internecie jako Willa Anabel. Tu pierwsze wejście jest do kuchni. Tutaj mamy. Tutaj jaka ładna karaweczka. Nie wiem, na co to było. No ale muszę powiedzieć, że już na samym wejściu jest sporo wyposażenia. Czyżby to jeszcze miedziane baterie? Tak wyglądają. To była chyba pompa do wody, tu się pompowało. No, sprytne urządzenie. Zlew jeszcze kamienny. Tu w szafkach raczej można powiedzieć, że śmieci zostały. Chociaż zastanawiające jest, że tyle wyposażenia tu jeszcze zostało. To wygląda, jakby mieszkańcy tej posesji albo zmarli nagle, albo musieli po prostu w pośpiechu opuścić to miejsce. Tu mamy nawet zakapslowaną wodę. Rok 2018. Tu taki ładny drewniany stół. Płytki kolorowe.
A tutaj pozdrawia Was Adam z kanału Hallo Urbex. Ta szafa też piękna. Widać lite drewno. Nie mogę Wam pokazać tych papierów, bo jest wszędzie adres tego miejsca. Tutaj jaka szafa grająca. Mamy radio, gramofon na płyty. Dobry sprzęcik. Też jestem w szoku, że jeszcze tutaj został ten sprzęt. Tak jak widać, tam mam piwnicę, ale widzę, jest zalana wodą. Także nie będziemy się tam pchali. Nie będziemy pływać. Tych dokumentów też nie będę przeglądał. Nie chcę przez przypadek ujawnić adresu tego miejsca. Kurczę, tu są same labirynty, no idzie zabłądzić. Tutaj jakiś ala magazyn. Tutaj, sądząc po tym, co tu zostało, tyle sztućców i zastawy stołowej, wygląda na to, że była tutaj jakaś restauracja. Zresztą na samym wejściu był neon. Także wskazuje wszystko na to, że była tu jakaś restauracja. Raczej mogę to powiedzieć 99%, że tak było. Tu jakie ładne zdobienia. Tu zdjęcie jakiegoś dziecka. I w pokoiku taki grzejnik ładny <laughs> na kółeczkach. I leżaczek. Prądu nie ma. No tutaj jaki mamy salon.
Zastawa poustawiana. Jakby ktoś właśnie chciał tutaj posiłek spożywać. Tutaj jedno z wejść. Na ścianach marmur. Piękne meble z ładnymi zdobieniami. Ławeczka też wiekowa widać. Powiem szczerze, że idzie tu zabłądzić. Naprawdę jest to ogromne. Tutaj jaki ładny kominek. Ktoś tu chyba chodzi. Normalnie ktoś tu chodzi. Na razie nie mogę światła zapalić. Zaraz wam pokażę ten pokój.
Normalnie ktoś tu jest w domu. Nie wiem, czy wy to też słyszycie. Idę zobaczyć, kto tam łazi. To chyba był fałszywy alarm. Posiadłość mieści się niedaleko sklepu spożywczego. To z pewnością klienci pakujący zakupy tak hałasują, ale było słychać, jakby tu normalnie ktoś tu w domu łaził. Tu wam pokażę, ten salon jest piękny. Zobaczcie te meble. Co to jest za pan? A jest dużo zdjęć tego pana tutaj. Tu widziałem schody, wejdziemy do góry.
Tutaj zobaczcie, jak śmiesznie umywalka schowana w szafie. Nie wiem, dlaczego tak mogło być zrobione. Tutaj mamy siłownię. To do masażu brzucha chyba było. Śmieszne. Na pewno jeszcze latarka mi wysiada. Tu jaka ładna sypialnia. Wow, przecież jest piękny mebel. Aż lśni. Momencik, ja wyciągnę tylko drugą latarkę z plecaka. Momencik, latarkę wyciągnę. To jak byłem w Polsce, dostałem prezent w postaci tej latarki od kolegi z kanału Rowerowy Bike. Dzięki tobie ten film będzie mógł być dokończony ze światłem. O, świnka skarbonka. Ciekawe, czy była kiedyś pełna, czy ktoś tutaj ją opróżnił, czy stała pusta. Tutaj jaka ładna komoda z lusterkiem. Tutaj jakaś pani pewnie, że tak powiem, pindrzyła się.
No już jak widzicie, podejrzewam, że wszystko co cenniejsze jest wyniesione z tego domu. Tu mamy jeszcze jakieś stare gazety. I jak zwykle szukam daty. 2009 rok. Ale tu nie jest powiedziane, że budynek był użytkowany do tego roku. Chociaż powiem szczerze, jest trochę rozszabrowany ten budynek, ale nie jest to jakieś, nie wiem jak to nazwać. Tu jeszcze wam pokażę tą sypialnię. Powiem tak, że jeżeli ktoś chciałby ukraść tutaj dużo rzeczy i na tym zarobić, to nie zrobił tego. Chociaż być może były tutaj dużo cenniejsze artefakty, które zniknęły. I dlatego to, co mi w tej chwili wydaje się wartościowe, to zostało uznane za mniej lub wcale niewartościowe. No jest na pewno tutaj duży bałagan. Ale jak widać, kilka sypialni. O, tutaj mamy jakieś zdjęcie najprawdopodobniej ślubne i połamaną figurkę świętego Arnolda. Nie wiem, czy ci państwo zamieszkiwali ten dom. A zobaczcie, dom mieści się <laughs> w samym centrum miasta. Nie wiem, czy wy to widzicie. Także stąd ten zgiełk, który słyszymy. O, jest wejście jeszcze wyżej. To zobaczymy, co tam mamy na strychu. Schodki małe, wąskie. Schody lekko przechylone, ale w miarę stabilne. Powinny mnie utrzymać. No tutaj jakieś ozdoby świąteczne widzę, bombki. To nie wiem, czy to są orzechy? Ciężko powiedzieć.
Tutaj też mamy szopkę jakąś. Spójrzcie, sama wielkość strychu. To jest ogromne. To wyobraźcie sobie cały dom, jaki jest duży. Tutaj ładna, ładna lampa zrobiona z takiego koła jakby. No i na górze mamy podłogę <clears throat> niezbyt stabilną. Z każdym krokiem czuję ruch tej podłogi. Że nie wiem <laughs> czy chcę tam iść do końca. Tu mamy safe, ale <clears throat> pewnie będzie pusty. Tak. No i tu mamy resztki jakichś mebli. Fotel dość ładny, chociaż wymagający odrestaurowania. I to kominek też dość ładny. I znowu słyszę jakiś ruch na zewnątrz. Takie trochę niezbyt przyjemne miejsce z uwagi na ten zgiełk. I co chwilę mi się wydaje, że ktoś tu chodzi po tym domu. Chociaż znając niektóre moje przygody, można pomyśleć, że faktycznie ktoś łazi. Więc jedziemy tutaj na tych pomieszczeń na dole. Jakby nie patrzeć, były ciekawsze. Cały czas muszę nasłuchiwać, czy kogoś nie słychać. To mnie zastanawia, skąd ta umywalka się znalazła schowana w szafie. To jest naprawdę bardzo zastanawiające. Więc ja zrobię chwilę przerwy. Zrobię parę fotek tutaj. Tu widać, ktoś wyłamywał te drzwi. Znowu słuchajcie, jakby ktoś chodził.
Wiecie co, przyszła mi tu jakaś pani, kazała mi opuścić to pomieszczenie. To nie była na pewno właścicielka, ale powiedziała, że zrozumiałem tyle, o policji mówiła, także wolę stąd się ewakuować i nie będę czekał, aż mi tutaj ktoś przyjedzie. Dziękuję za obejrzenie odcinka. My widzimy się za tydzień o tej samej porze. Życzę Wam miłego weekendu.